Cześć, siemanko, kolejny odcinek, tym razem z jakimś panem gościem. Weź powiedz, ile mają dać łapek? Ile?
Na moje oko, żeby tak było fajnie. Ale ile ty w ogóle masz łapek?
Jestem początek, to jest początek, mam ledwo 30 subów. To jest...
No, dajcie 50 łapek i będzie spoko.
Tylko oni nie dadzą 50 łapek, bo mam 30 subów ledwo. 30. Wczoraj dobiłem.
No to niech dobiją. Jak po jakimś czasie będzie. Wejdzie.
Nie wiem, no z 10 może. To by był taki próg, z którego byłbym zadowolony.
No dobra.
I gadam trochę dziwnie, bo jestem chory, mam lekką chrypę.
Spoko, będzie. No.
Czekaj, zaproszę cię.
Ja, ty jesteś, czekaj, bo ty jesteś na tym. A to czekam na ciebie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Już. Okej, wysłałem zapro, dawaj, dawaj. Jakby mogli, to mogą też dać dzwonka, ale wiem, że nie dadzą. Nikt nie daje nigdy.
No dołączyłem do party.
Dobra, dobra, dawaj, duo gramy, okej?
Spoko.
I teraz szybkie pytania będę ci zadawał co jakiś czas, żeby odcinek był jakiś, żeby to nie było, był ciekawszy, żeby to nie było chodzenie, o, idę po żelazo, teraz idę po złoto, kupuję miecz i idę gdzieś tam.
Takie ciekawe.
To nie jest ciekawe.
No właśnie, ty a
Pierwsze pytanie, komputer czy konsola?
komputer.
Minecraft czy CS?
No, tak obydwa. Tak obydwa tylko.
Co sądzisz, Fortnite versus Minecraft?
Że Fortnite jest lepszy.
Aha, ja grałem też, ale już najnowsze sezony są trochę gorsze według mnie. Takie...
Nie wiem, bo one są takie właśnie.
No kiedyś na przykład ten ósmy, szósty sezon to było ciekawe. Czemu ja ciebie nie widzę? Mam takie lagi lekko i ciebie nie widzę. Kto bed?
Nie wiem, no czekaj. Ja tutaj też nikogo nie, ja tutaj też nie widzę. No mi tu się pokazuje, że jestem sam. Na razie. Bo ja jestem drużyną jestem żółty.
Co?
Nic, wiesz.
No ja tak samo jestem żółty, tylko pewnie pierwszą chwilkę
Dobra, gdzie ty? Gdzie ty jesteś? Dobra. Niech się załaduje.
ja robię endstone'a. Widzisz jak...
O właśnie widzę cię, tylko że jesteś niewidzialny.
Wiem, ja właśnie też miałem takie lagi, jak nagrywałem
Widzę cię. Tak, no.
pierwszy odcineczek z tej pięknej, klockowatej gry.
No to jest fajne. Ja to już od dawna gram w tego, w Roblox, nie w tego, w Minecrafta.
Co sądzisz o Robloxie?
W Roblox.
No, kiedyś grałem, bardzo go lubiłem, a teraz taki nudny jest. Nudny.
Ja też kiedyś grałem, ale za bardzo moi koledzy za nim szaleli.
Wiem, tak samo ja już też tak bardzo lubiałem, żeby z kolegami grać i takie właśnie już nudne jest powoli. Ja ma tam
Jakbyś coś mi... Aha, ty tu robisz więcej endstone'a, okej.
Spoko.
Ja zbieram...
Ty jesteś nadal niewidzialny. Ty nadal jesteś niewidzialny.
Wiem, właśnie ja ciebie też nie widzę.
Chcesz mieczyk? Bo mam dwa mieczyki.
O, szary, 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 szary. Aha, zabił mnie.
To... Oj.
Szary się do nas wbił.
No bije się, bije mnie, on tu jest niewidzialny. Ej, on tu jest niewidzialny, że mam pół jednego serduszka.
Aha.
Chcesz mieczyk? O, siema. Tutaj jestem tutaj, mam, tutaj.
Jak masz mało serduszek, to sobie kup gold jabłuszko.
Mam. Ja mam dwa mieczyki. Chcesz jeden? Mam dwa mieczyki.
Tak, jaki masz? O, dziękuję ci bardzo.
Od kiedy ty nagrywasz?
Miałem stary kanał, który był... To był ten sam kanał, tylko teraz nazwę zmieniłem, bo to nie było dobre. Nagrywałem na początku jeszcze pierwsze filmy telefonem, pamiętam.
A, no. No bo to tak, ja też właśnie myślę, żeby nagrywać na YouTube'a.
Aha, okej.
No ej, no zabił mnie. Trzeba coś pomyśleć.
Dobra, ja robię zemstę do nich. Buduję jakieś tam byle schodki.
No ja to ostatnio tak grałem, że tak użyłem, bo w ogóle wiesz, to jest tak, że coś fajnego osiągnąłeś, a potem to wszystko tracisz, jak cię zabiją.
Jezu! Spadłem. Dobra, szybko gold jabłuszko i lecimy.
Tak to jest. Bije, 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 nie bije. O, jest, o, dzięki.
Ej, jak myślisz, czy myszka z double clickiem to oszustwo według ciebie?
Dla mnie tak.
Aha, spadło mi się. Spadło mi się, bo nie doskoczyłem do bloku i jeszcze gościu mnie zepchnął od szarych.
Ja tam idę normalnie go zarąbić chyba. Gdzie on jest?
On idzie do nas już.
Czekaj, panie, ja tu mam...
No, spadłem do... Ale on też. Razem spadliśmy, ale...
No razem.
<laughs>
Ja sobie chyba łuczek walnę.
A ja mam bardzo... Ja mam, wiesz, najlepszy movement ever. Mam movement ślepego borsuka.
Ty. To nie idzie.
Aha.
Nie martw się, ja na YouTube na ten live wejdę i wiesz, zasubskruję. O, idzie.
Niestety, ale nie robię live'ika, tylko odcineczek, bo mam za słaby internet, żeby live'a robić.
Odcinek. No to też, no, to trzeba by mieć taką wyższą klasę tego sprzętu.
No ja i tak mam komputer, to pamiętam, no już nie jest taki super jakiś najlepszy, nie?
Ja mam dosyć drogi komputer.
A jakie masz podzespołki?
O, idzie. No to ja mam w ogóle taki najnowszy z tej serii.
Aha, dead, okej. Ej, ja kupuję jabłuszka, bo
Ja mam jedno. Ej, no, wyleciało mi. Ej, gdzie ja to jest?
ja mam katar straszny i taką chrypę.
Matko. Właśnie słychać. Tak po tobie właśnie. Ja ci w ogóle nigdy nie ten. Pierwszy raz w ogóle jestem na YouTubie nagrywany. Jesteś tam?
Okej, łóżko z nim zniszczyłem.
Spokój, do ciebie idę. Trzeba ich. Ja go zabiję, ja go zabiję, ja go zabiję, ja go zabiję.
Weź, killnij go, killnij go. Okej, dziękuję.
Silnie.
Już jedną wkurzającą drużynę mniej.
No właśnie, bo oni tu już nie będą nam łazili.
Tak, bo co chwilę nam łazili, to było takie... Nic.
To takie właśnie wkurzające. Ej, a w co najbardziej lubisz grać na tej mapce?
Ja najbardziej zależy w jakim sensie. Chodzi ci na
No tutaj, na przykład jak są Bedwarsy, no to takie inne na przykład te gierki, minigierki, jakie lubisz najbardziej?
PvP albo Skywarsy.
Skywarsy ja też lubię, ale PvP to ja w ogóle nawet nie wiem, o co chodzi, bo ja ledwo zacząłem grać.
Aha, a długo grasz?
Znaczy w Minecrafta grałem już rok temu, ale mi się tam coś porobiło z tym Minecraftem i ja już mam diamenty.
Okej.
Tu trzeba schodki wykombinować. Ja idę po ulepszenie naszej bazy. Naszej tej
Ja się buduję na diaksy po prostu, wiesz, żeby zawsze... Jak coś...
Ej, wiesz co, musimy...
A ile masz diaksów?
Ja? 4.
To kup piecyk i prota, okej?
Okej.
A ja idę już na kolejne diaksiory. A umiesz speed builda, bo ja...
Ale czekaj.
Umiesz speed builda, czy tak nie za bardzo?
Za bardzo, bo ja ciągle spadam. Ej, ale czekaj, piec...
Wiem, ja tak samo. I mi jeszcze nawet na normalnym budowaniu mam taką klawiaturę, pamiętam, ją kupiłem.
Ja mam świecącą. Ej, a ty mówisz, żeby tego piecyka wziąć i co jeszcze? Złota moc?
Prota. Prota, prota, prota.
Okej. Okej, spoko.
Mam...
To sam jeden jaksik ma.
No to kupię to i...
A fajnie chyba jest nagrywać, co?
Fajnie, ale czasami są minusy też.
No bo jest, wiesz.
<coughs> Poczekaj, muszę się przybliżyć do mojego mikrofonu, bo mam problem z audio. Ten mikrofon jest strasznie cichutki. Muszę być blisko niego, blisko.
Ej, a ty masz na laptopie czy na stacjonarnym? Robić nagrywać?
Stacjonarny.
Też.
Po prostu na laptopa miałem, niby możesz go sobie zabrać wygodnie, ale do gier to nie, na tym się nie da grać za bardzo.
Właśnie nie bardzo. Nie, w ogóle, bo to pole, na którym tym, wiesz, musisz sterować. Ej, tu typek z diaksowym mieczykiem idzie do mnie. Jak masz, to w ogóle...
Okej, dead no. Ja w ogóle lubię klepes bardzo.
Deadno też. Ja w ogóle... Ja wcześniej grałem na serwer tego jasn.pl, tego Jaśka jakiegoś. I teraz w ogóle nie mogę na nim grać, nie wiem dlaczego. A ty kiedyś na nim grałeś?
Oj nie, chyba. A nie, to jest nasza baza.
To nie było. Teraz
<coughs> Wiem, wszystkich strasznie wkurza ta moja chrypa.
trzeba tutaj coś takiego... Nie, nie wkurza. Wiesz, ile ja razy miałem, ile razy gadałem z typami, którzy mieli chrypę.
Czekaj.
Tutaj trzeba coś takiego ciekawego porobić, wiesz? Coś tutaj tak trzeba coś ogarnąć.
Aha, serio? Kupiłem przez przypadek 3 speedy.
Czekaj, bo ja zacząłem dopiero grać. Za co ty te speedy kupujesz? Ja w ogóle ja nie wiem jak...
Speed jest za... Czekaj, muszę sobie przypomnieć. Za emeraldy jest.
No ja mam jednego emeralda, ja bym chciał zrobić niewidkę i bym tam do nich polazł i bym się z nimi poklepał trochę.
Oj, niestety, ale niewidka jest za 2.
No to spoko, mam jeden i idę po drugiego.
Aha, jak debil kupiłem wszystko, nawet łuk z Power 1, ale oczywiście nie kupiłem wełny.
No i ja tak robię, kupuję najlepsze rzeczy, a wełny nie mam. O, mam drugiego i mam niewidkę. Idę, trzeba kogoś polować. Ile nam zostało drużyn?
Dobra, ja kupuję od razu.
Na tam do ciebie idę już.
Aha, to ty idziesz, czy?
Ej, może byśmy sobie golema.
Aha, ty.
To jestem ja. Może sobie kupimy golema.
Ty, w sumie ja mogę kupić 3 golemy.
No i ja mam 52 u tych. Okej, kupujemy sobie niewidkę.
Ja idę postawię u nas golemika.
Niewidkę. No to postaw tam golema.
Albo 3 od razu, niech będzie bez biedy.
Ej, mogę ci jeszcze dać żelazo, jak ja to chyba zaraz.
Patrz. 3 golemy, bez bidy, nie ma bidy.
Dawaj tutaj. Nie, to już nam nikt nie podskoczy. Co? Ej, tam typek taki czerwony jest. Czekaj. Ej, nazbieraj tych emeraldów, żebyśmy sobie kupili te perły. Żebyśmy się mogli do nich tepnąć i ich zarąbić trochę. Ty Jezu.
Ja mam 10 diaksów, biorę piecyk i...
Pani, ja tu kupuję kolejnego golema, wiesz?
<coughs> Ale...
A to normalnie dwa golemy kupiłem, patrz, pyk i dwa golemy znowu. Ej, to normalnie jest, to jest tyle tu tych golemów jest, że... Dobra, idziemy, dawaj.
Idę, żebyśmy mieli niewidkę albo perełki.
Perełki, właśnie perełki.
Jeden.
To sobie może niewidkę kupisz, bo żebyśmy mogliśmy razem, a potem perełkę. Ja idę pod jaksy. Idę. Ej, wiesz, jak się ekscytuję, jak na przykład tak grałem w te gry? Tutaj na przykład w Bed Wars.
Nie wiem, nie wiem.
Jest tu typek zabił mnie niewidką.
Gdzie jest?
Jak jest. Przy tych diaksach, jak się budowaliśmy, jak są emeraldy, to typek normalnie tam siadł i mnie zaczął klepać.
Zielony czy kto? Zielony?
Czekaj, jak są emeraldy, to tam są diamenty, na wprost masz i tam on, tam se typek mnie tam...
No kukułka! Kukułka! Spadłem, gościu mnie łukiem.
Ja, panie, ja tu biorę normalnie, ja tu mam trzy patyki, chcesz jeden? Taki patyk, nie wiem do czego,
Dawaj, dawaj. A wiem, wiem.
nie wiem w ogóle do czego on służy, ale okej. Czekaj, trzeba tu... Ej, może ja tu TNT i te ogniste kule kupujemy, co?
Dawaj, dawaj. Firebole się mówi jak profesjonalnie, nie?
No co, no. Ogniste kule, a ja to tak do czego się przyzwyczaiłem. Okej, mam dwie, chcesz jedną? Masz tu jedną.
Możesz dać.
No, że mi jedną rzucił. Ja właśnie się tak denerwuję, jak ja to rzucam, jak chcę otworzyć skrzynkę, no nie. Czemu?
Aha.
Okej. Dobra, trzeba iść na tego typa tam. O, tamten typek właśnie idzie. Tam, w tamtą stronę sobie idzie typek. Trzeba normalnie go iść tam zarąbić chyba. Ja tam idę, okej? Ty tu, o, ty tu już tam też idziesz. O.
Bijecie się tam? Ja... Ej,
Okej, łuziom padło.
No i świetnie, ej, strzela typek.
Aha, czerwoni w nas spamią? Ej, dobra, mnie stać na perełkę.
Szybko.
Kupuję perełkę.
A nie masz drzwi?
Dzień dobry, poproszę. Tak, perełkę.
Może na
Cyk.
Szkoda, że nie masz tego, szkoda, że nie masz czterech. Tę perełkę kup. Ja i oazy też perełkę.
Okej, kolejny pada, czerwony.
Oj, panie, ja to będę miał zaraz perełkę sobie kupuję chyba. I niewidkę sobie kupuję. Ej, normalnie my to jesteśmy progamerzy, co?
Ten, to musimy wygrać.
Progamerzy.
Jak my tego nie wygrały, my jeszcze kupiłem... Spadłem do kurki nędzy.
Ile to masz lat?
13.
Po tym twoim głosie właśnie tak wygląda, jakbyś miał trochę mniej. Ja mam 11, wiesz?
Aha.
Idę na typa, idę po kolejne łóżeczko. Ile zostało? Red jeszcze ma, red i yellow. To ja idę sobie perełkę. O, a tu są za 4! No czemu to jest tak drogo?
Ej, czekaj, gdzie są aqua?
A no właśnie oni się tak skryli jakby.
Kurde! Spadłem kolejny raz.
To właśnie to jest takie wkurzające. Gdzie są te?
Tak.
Czemu to jest tylko jeden respawn tych emeraldów?
Nikt tego nie wie.
3, 2. No. Okej. Jedziemy. <gasps> Idzie ty fireballami we mnie wali.
Gdzie jesteś?
Tymi...
Czekaj, ja zbieram.
Tutaj jest aqua. Jakiś typek. Czekaj, może... No kurde, nie kupiłem sobie
Serio brakuje mi jednego.
firebolla sobie nie kupiłem. Jak masz tam pod ręką, to mi kup firebolla.
To ty? Aha, ty, okej, XD.
No.
Gościu spami fireballami XD.
Bo to był ten, który mnie chciał zarąbić. Dobra, kupuję fireballę.
Ja patrzę, gdzie są yellow i...
Jednym.
A nie, my jesteśmy yellow XD.
Tak patrzę, dlaczego spawni we mnie tutaj tymi fireballami? Ej, normalnie nam to niszczy te. Niszczy nam. Ja go to swoim łukiem zarąbię chyba. O, masz. O, masz. Czekaj, ile my mamy? Mam 3 perełki.
Aha, to ty XD.
Dobra, ja chyba idę po niewidkę.
Ej, ile masz M?
No świetnie. Co?
Ile masz M?
Ej, a masz wełnę, bo to ja też nie mam wełny XD.
Właśnie nie!
O tu, no nie, nam wszystkie przejścia zniszczyli, widzisz? I teraz jesteśmy uwięzieni. Świetnie. No mam tylko dwa TNT, które spadnie, jakby, nie wiem.
Daj mi TNT.
Gdzie
Daj TNT jedno.
jesteś? To ty? Dobra, mam.
Daj.
Czekaj, typie. No to przecież my tu uwięzieni jesteśmy, trzeba im podkraść trochę wełny, co? Tak. Ja idę podkraść wełnę, okej? Ale znowu nie wiem jak. Ej, nie, jesteśmy uwięzieni.
Jest! Doleciałem, nauczyłem się w końcu tego TNT Runa.
Jakie? A co tu?
TNT Run.
Gdzie? A to, że podkładać pod...
Po prostu wybijasz się TNT, tak.
No.
Ledwo jeden bloczek.
Ej, jak coś... Dobra, dawaj, przynieś mi tu też wełnę. Trzeba ich tam, wiesz... Gdzie oni? Czerwonias?
Aha, nie mogę.
To...
Cyk.
Trzeba, ja tam rzucam w nich fireballem. Fireball.
Okej, dziękuję.
Odbił go! Odbił! Typek. Czekaj, ja spróbuję to, co ty zrobiłeś, nie wiem. Ja chyba umrę, nie wiem.
Nie, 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 nie rób! Ja kupiłem wełnę.
Dobra, mam 10 diamentów, ja ci je dam i ty potem zaniesiesz. O. Ej, uwaga, bo będzie chyba rzucał.
<coughs> O Jezu.
Ej, chodź tu, dam ci diamenty.
No, no.
A daj wełnę.
Masz. Chyba starczy.
Dzięki. A tak w ogóle to się nazywam tak na prawdziwo, a to jestem Adrian, a ty?
Po moim niku powinieneś zobaczyć.
Czekaj, ja ci w ogóle... Jesteś mister... Mister?
Chodzi o mój, w sensie mój nick w MC.
Tak, ja wierzę, ja w ogóle prawie nic nie kumam, więc... O, nic.
Aha. Kupiłem nam Prota 4, czyli Max.
Ja kupuję fireball.
Ja idę po prostu, czekam na perełkę i niszczę go.
Ej, ile ten odcineczek będzie, ile odcineczek ma tak w ogóle trwać? I on będzie tak trwał?
No nie wiem, ja zawsze robię koło 20 minut, pół godziny. Moim największym błędem na początku było to, że zamiast robić kilka krótszych odcinków po 20 minut, robiłem jeden po półtorej godziny.
Było panie.
To był
To jest naprawdę takie długie.
Ej, a ty masz jakieś inne jeszcze filmiki?
Robiłem recenzję najpiękniejszego kanału w Polsce.
To ja tam wejdę na ten twój kanał, podasz mi tylko nazwę i wiesz.
Podam ci nazwę na DC, ok?
Spoko. Czekaj, oni mają łóżeczko, oni mają łóżeczko. Nie, oni nie mają łóżeczka.
Spadłem do... Miałem emeralda.
Ej, to nam tutaj grasuje, ej. To są czerwoni, tak? Czy zieloni? Dobra, nie ma. Ej, no ile Aqua nam zostali?
Aqua.
Ja tu chyba idę skrótami, oni tutaj gdzieś łazili do Aqua chyba. Czekaj. Aqua są tam! Ej, ja idę do Aqua, idziesz tutaj, się tam dobudowałem. Pójdę tam do ciebie. Wiesz co, z tobą to można w ogóle grać w takie Bedwarsy. Bo w ogóle, jak ja gram sam, to ciągle umieram w ogóle i nie potrafię tak wygrać.
Ja też. Tu jesteś? A gdzie są Aqua?
No. Aqua, patrz, widzisz tam są, oni tam, taka niebieska wełna. To tam będą, to oni tam są Aqua.
Wiem, wiem, wiem.
Padłem, miałem diaksowe ity, o nie. Czemu? Nie mam fireballa, no. Ale mam kilof złoty, super. Okej. Ja potrzebuję diamentowy. <gasps> Bije mnie ktoś! Jak ktoś mnie uderzył. Ej, no nie ma naszych... Alarm, alarm. Ej, tu jakiś alarm jest. Powinnam ktoś gdzieś łóżeczko.
U nas w bazie są.
Gdzie on jest? Oni mają chyba niewidkę. No gdzie oni są? Ej, no nie ma ich tu.
Mają niewideczkę pewnie.
No teraz mnie jakoś nikt nie bije. Chodźcie wy tu, gdzie one są? Fireballa kup.
Aha, nie mogę w menu kupowania.
Fireballa. Ja tu kupuję dużo tych TNT-ków. TNT-ków.
Ja kupuję perełkę.
I gole... Ej, to ile ty masz perełek?
Jedną. A nie, mogę kupić drugą.
Jedną.
Drugą kupię.
To daj jedną, okej?
Chodź.
Daj, bądź miły.
Gdzie jesteś?
Czekaj, bo ja tu muszę...
Gdzie jesteś? U nas w bazie?
<gasps> Tutaj... Ej, nie, to jest ten aqua, typek, ten. Są tu, umieram, elo, siema. Siema, umieram, siema, elo. No nie, ej, oni są w naszej bazie. Nie, my to przegramy. Świetnie, przegramy to. On tu golema zrespawnił, jaki typ.
XD.
Po nas jest, wiesz, ej, my to już nie, my już przegramy. Po nas jest.
To już jest przegrane, bo ja dedłem też.
No on tam, ten typek se stoi.
A ja dalej nie wiem, gdzie Aqua mają bazę.
No ej, a co to jest za most taki, że z wełny most jakiś ma?
To jest za M, za 3 M kupujesz i rzucasz i ci most robi od razu.
Nie, ej, nie, to przegrałem.
To już jest przegrana, no.
Ej, no już nie ma, dobra.
Ale chociaż odcinek wyszedł ładny. Jeszcze raz przypomnij, ile ma być łapek.
10, koło 10 musi być. Znaczy no, 10 musi.
Dobra. No musi być, no.
10 musi być.
No mam nadzieję, że będzie, ale...
No, że widzowie będą dobrzy.
Więc przypominam, tak jak kolega mówił tutaj, subik. Subik też musi być, łapeczka. A jak jesteście koksy, to wszystko razem i do tego jeszcze dzwonek. Kurde, nie doskoczyłem.
Tak. Jak dają subika i dzwoneczek, to znaczy, że są dobrymi graczami w Bed Wars.
Tak, to to oznacza na pewno. Wszyscy najlepsi gracze mnie subskrybują, więc zróbcie to samo. Pa, pa.
Bitch, I'm the go for like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.